Moi drodzy, symulator życia kowboja. Demo. Sprawdzamy. Zrobiony przez Polaków. E, język polski był, ale się zmył. To znaczy przed chwilą ustawiłem go, ale jednak nie jest po polsku, więc jakiś błąd. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, słuchajcie. Sprawdzamy, co oni to na... ci Polacy, co, co Polacy mogą wiedzieć na temat życia na Dzikim Zachodzie. Bycia kowbojem. Co Polacy mogą wiedzieć? Continue. Okej, super jest. Super jest człowiek. I mogę z nim rozmawiać. Okej. Wujek był, wujek był. Dobra, left shift. Mamy, super. Gra na razie wygląda git. Nie ma dźwięku wchodzenia. Stoi chłop, wyprostowany jak major Suchodolski. I nazywa się Jay. I Jay mówi, że... O, tu są... O kurde, to jestem ja. Taki troszkę spłaszczony. Tu są struktury. Można budować. Tutorial. Okej. E, musimy iść do skrzyni. I w skrzyni musimy... Aha, okej, statystyki są. Po lewej na dole, bo to jest survival. To jest prawdziwe życie. To nie jest jakaś tam gra, słuchajcie, zrobiona na odpierdziel, żeby zarobić pieniądze. To jest prawdziwy survival na Dzikim Zachodzie. To już nawet słychać po tej muzyce, prawda? Jest poważnie. Dobra, musimy napić się wody. Drink water. Dajemy jedynkę. O! Gość mi powiedział, że fajnie pije wodę. Bardzo dobrze. I mamy, prawda, pokaz. Jak się na konia wjeżdża. Dobra. Okej. To możemy wejść. E, center. Dobra, dobra. E, muszę konia wezwać. O kurwa, płotka przyszła. Ej, on ma dźwięki, to dobrze. I co teraz pozostaje? Weź młotek. Poczekaj. Ja muszę wziąć młotek. I co muszę... E, myśmy w to chyba grali. Coś mi się kojarzy. Czekajcie. Coś bardzo mocno kojarzę. Dobra, dobra, dobra. Eee, coś podobnego już to sprawdzałem. Tak mi się wydaje. Symulator życia na Dzikim Zachodzie. Ale to czemu, to jak oni to tak długo tą grę robią, że ja już drugi raz zdążyłem kolejny festiwal i kolejne demo tej samej gry? Masakra. No dobra, zagramy, żeby zobaczyć, czy, czy jest coś nowego. Muszę rozwalić pięć części yy, stodoły. Aha. Yy.
Aha! Że to ten młotek nie ma nic... Okej. To nawet ani... Okej, rozwalmy. Super. Rozwal... Okej. No dobra, i teraz trzeba naprawić. Zbuduj studnię. Eee... Tu. Trzy drewna trzeba. Dobra. Super! Zrobiliśmy. Wspaniałe. Pijemy wodę, możemy pić. Weź siekierę. Toporek. Gdzie jest ta siekiera? Gdzie jest toporek? A wezmę kilof też. A nie, nie mogę. Jeszcze nie mogę użyć. Rich Cops? Co to znaczy cops? Nie wiem. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, moi drodzy, symulator Red Dead Redemption, prawda? Koks to koks. Drzewo! Pff. Fajnie. Od razu belki zbieramy, bo jesteśmy super giga koksem. To mi się podoba. Musimy, moi drodzy, zbudować tartak. Co? Lumber mill? Chatę. I gdzie to teraz mamy tu budować? Tu? No dobra, to zbudujmy tu. I co potrzebne do... Trzy razy. Aha. Trzy kawałki drewna są potrzebne tylko do... Okej, nie, więcej, dobra. I tutaj jeszcze trochę. Dobra, super. I tu. No dobra, i tutaj generalnie można robić des... Okej, wooden. To można dać tu. Metal scrapsy. Interact. Okej. Aha, bo to jest tu. You don't have enough resources. A to trzeba tak chyba tak zrobić. O. W ten sposób. Dobra. I te, to się robi teraz. trzydzieści woodboardsów trzeba stworzyć. Dobra.
dziewięćdziesiąt trzy kłody na sobie mam? Ty, faktycznie, dziewięćdziesiąt trzy kłody. Jak to się wydarzyło? W ogóle tutaj jest takie kolejkowanie, że mogę tak jakby robić dwa, <laughs> kilka rzeczy naraz w jednym momencie i tak samo trwają. Siema kontrol, czytam. Weź sobie kilof. Biegniemy. I tutaj sześćdziesiąt minut. Jaki minut? Metrów. Jezus Maria, co ja gadam? Jaki minut? Dobra, idę do kopalni. To jest kopalnia. Dobra. Muszę zbudować kowala. Aha. Kuźnie. Kup sobie trzy kopie, dobrze. To od razu tutaj kowal musi być, no. O, o, od razu. Loksy. A, nie mam logów, dobra. Idziemy po drewno. To kto, moi drodzy, z was jeszcze sobie kupi tą grę? Twórcy zobaczą na czacie zaraz, że, że wszystkim się podoba i sobie kupią. Ja rodzinie, no. Nie no, słuchajcie, nie możecie być tacy wybredni. Chłopaki robią, starają się. Widzicie, jak fajnie? O. Idziemy na kopalnię. Kupię na urodziny, a jeszcze będzie wypał twórców Reign of Kings w klimacie Dzikiego Zachodu. Tak! Tylko nie pamiętam, jak się to nazywało. E, ale to był niewypał faktycznie. Mhm. Kupię. Czekaj, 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 czekaj. Okej. E, nie można tutaj postawić. Dlaczego? Czekaj, dlaczego? Czego nie mam? A, deski! A ja myślałem, że ja des... Okej.
Biegniemy. Biegniemy, biegniemy. Przed siebie biegniemy. Dobra. Deski mamy tutaj. I teraz można zrobić kowala. A na środku postawimy, bo co? Bo kto mi zabroni? Dobra, mamy to. Great, teraz już jest super. Nie no, budynki wyglądają fajnie. Zbuduj dom! To miło, że teraz dopiero dom będę budował. Mały dom. Okej, żeby zbudować dom, potrzebujemy gwoździe. Prawdopodobnie gwoździe są do kupienia, znaczy do zrobienia tutaj.
Cieszę się, że jesteście.
Karol podkreślenie Stak jest szefem od dziesięciu miesięcy.
Witam, panie Karolu! Siemaneczko! Witam, dziękuję bardzo, Karol. Ej, potrzebujemy jakieś paliwo. Tylko węgiel potrzebujemy. Węgiel? No to musimy iść tam, do kopalni. Z jednej kłody mogę postawić pół miasta? Z jednego drzewa. Bo jest, yy, wiesz, na Dzikim Zachodzie mieli bardzo dobrze ogarnięty system wykorzystywania i zoptymalizowania jakby przetwarzania tego drewna, nie? Czyli jedno drzewo ścinali i bardzo dużo desek było.
Cieszę się, że jesteście.
P R O S T Y dziewięćdziesiąt cztery dwanaście jest szefem od czterech miesięcy.
Witam, dziękuję prosty. Cześć. Co tu w tej kopalni jeszcze znajdę? Może jakiś węgiel znajdę? Ty, nie ma węgla, nic. I jeszcze Zipeko odnowił czterdzieści pięć miesięcy.
Cieszę się, że jesteście.
Zipeko jest szefem od czterdziestu pięciu miesięcy, Ratia.
Proszę bardzo. Radiam, radiam. Że tańczy sobie. Myszka. Tańcząca mysz. Witam, dziękuję za uruchomienie pociągu wszystkim. Dobra, no to może drewno będzie surowcem jako paliwo. Idziemy zobaczyć. Dobra.
Cieszę się, że jesteście.
Dyrbek jest szefem od dziesięciu miesięcy, ciuf ciuf.
Dyrbek! Witam pana Dyrbka, cześć, dziękuję ci za dziesięć miesięcy wsparcia, bardzo doceniam. Siemaneczko. Fuel. Nice. dziesięć. Dobra, zrobimy więcej tych gwoździ. Dobra, mamy śruby, żeby było śmiesznie. I teraz woodlogi jeszcze potrzebujemy. Drzewo. Jabłoń to jest.
T E R A N O zero wysyła dwieście kryształu.
Witam! Dziękuję bardzo, Terano. A skąd ty te kryształy miałeś? Gdzieś ty je skitrał? Dobra, jeszcze woodlogi potrzebujemy. Ja powinienem w takim kapeluszu z Dzikiego Zachodu siedzieć. A ja mam taki kapelusz? Nie, nie mam takiego kapelusza chyba. Nie, kiedyś miałem taki kapelusz z Dzikiego Zachodu. Dobra, uwaga. You don't have enough materials. Co ty gadasz? Jeszcze logi potrzebujemy? Dlaczego w żadnym filmie o kowbojach nie było kopania węgla? No właśnie nie wiem. Zakręcone drzewo. Taniec zrobiła. Ostatni taniec na pożegnanie. Domek. Nie mamy materiałów. Zaraz zrobimy ten domek tu. Wow! Parakopter, parakopter, helikopter, helikopter.
Jeszcze jedno. Wytniemy. Uwaga, test. Znaczy, ja wam powiem tak, ta gra nie jest jakaś oryginalna i po prostu jest na dzikim zachodzie tworzymy, ale póki co ma ten motyw takiego... Znaczy jest, jest ten crafting, nie? I to jest wciągające, że tutaj zbuduj sobie teraz łóżko, tak? E, bo to też już było, nie? Że tam zbuduj łóżko, bo trzeba spać. O, coś takiego. Okej. Okay. Fix building. Dobra, zrobiliśmy łóżko. <clears throat> Mamy iść gdzieś, co, garden? Tutaj jest ogród. No, to też już było, nie? To to kojarzę akurat. Że tu było. E, czyli pierw chyba łopata była. Tylko gdzie ona jest? Tu. Dobra, wiemy, czym jest łopata, tak? Szóstka. Tylko gdzie on to chciał? Place land.
Cieszę się, że jesteście.
Nevrin jest szefem od dziewiętnastu miesięcy, bonkol Salut.
Bonkol, siema, cześć, dzień dobry. Witam, Nevrin, i pozdrawiam. Nie wiem tylko, gdzie to kopać.
T E R A N O zero wysyła sto kryształu, jestem poruszony, ta gra takiej nie widziałem K E K W.
Jesteście w szoku, to musicie reagować mocniej na czacie. Pokczampami, że na przykład o kurde, łopata, wow, można kopać. To jest to właśnie, o to w tym chodzi. Ty, to nie wiem, gdzie można kopać. Place an arable land. Chyba że tu. A, o to chodzi. Dobra, już wiem, o co chodzi. I teraz trzeba to kopać. Super. Wow. Takie rzeczy można? Patrzcie, jakie rzeczy tu można zrobić.
Są, czytaj czat. Twoja postać przypomina owcę z W K. No cóż, no może tak być. Dobra, teraz musimy zasadzić. Tak. Musimy zasadzić roślinkę. Nasiona e, jabłoni. Mhm, kapusta. Plant any seed. No właśnie nie umiem. Use. Hmm. Nie mogę zasadzić, dziwnie, ale... Hmm. W build? Aha. To jest coś takiego, dobra. Dobra, widzę, o co chodzi. Bardzo dziwny system tutaj to jest rozwiązane moim zdaniem. Dobra. Musimy teraz wziąć, podlać, mimo że deszcz pada. Take a fertilizer. Tu, dobra. Tutaj mamy nawóz. To jest nawóz. Gówno, tak? O, i sypiemy gównem, tak? O, super. Gówno jest już zrobione. I tu. Oho. Proszę. I konewka. Musimy dać water więcej. Dobra, i tutaj troszkę. Dobra. Kup pierwsze. Chodź, płotka, wsiadamy. Jedziemy. Pierwsze zwierzę trzeba kupić. Biegnij, płotka.
Stań tutaj. Naprzód płotka, naprzód. Zwolnij, zwolnij. Ciekawe, jak ona przejdzie przez to. Naokoło. A jak nie będę patrzył? O! Kurwa mać! Dobra. Idź znowu do farmy. O, burza. Storm is coming. Zobaczmy teraz tutaj, co to jest. Piesio! Nie piesio. Miłosny pies. Muszę wybudować mu doghouse. Co to jest Red Dead Redemption z kosza? Tak. Woodlogi dziesięć. Piesek, ty musisz mieć dobrą... O Jezu. Czekaj, bo woodlogi to są... No, ładnie wygląda, jeżeli chodzi o, o pogodę, to im się udało. Ale fikoł.
Dobra, mamy to. Uwaga! Buda dla psa. Poidełko. Super. Assign doghouse. Raw meat, grazing, nie mamy. Assign dog to the dog and press Z when controlling the animal. Piesku! E, co ty tam tak stoisz, ty? Chodź tu! Follow me. No, switch between companions Z. Mamy go, przypisaliśmy. Musimy iść zagadać z Jayem teraz. Hej, Jay! Co teraz mamy zrobić? Bo jest burza! O kurwa, teraz będziemy się uczyć jakichś innych rzeczy. Strzelaj do butli. A czym mam strzelać do butli? Rewolwerem? To jest butla? Gdzie jest butla? Tu? To nie butla. Tu. Ło, system strzelania niesamowity. Dobry trening zrobiony, co? Okej. Dobra, farma została zaatakowana przez dzikie zwierzęta, moi drodzy, więc musimy... Dobra. Dawaj tego konia, chodź! Właśnie od tego byli kowboje, jeśli myślicie, że... No bo od czego byli kowboje? Kowboje to byli, moi drodzy, chłopaki od krów, no. Oni mieli pilnować, przeprowadzać bydło z miejsca na miejsce i pilnować, żeby nikt ich nie, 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 nie zrobił nic im. Dlatego też mieli rewolwery. Obroń rancho. O ty knurze! O ty knurze, masz. Dobrze ci tak. Przeszukaj, mięso miał.
Dobra, miał. Dzięki za granie, e, rozwijaj farmę i coś tam, coś tam. Dobra, więc tak, dostaliśmy informację już, że w tym momencie już jest tak jakby koniec demo, ale oni tak jakby koniec prowadzenia za rączkę. Natomiast wszystko, co tutaj jest, czyli możliwość zrobienia windmilla, możliwość wybudowania beczek, e, dużego magazynu, powoduje, że możemy normalnie dalej grać. Możemy zrobić farmę ze zwierzętami, możemy świnie jakieś wyhodować i tak dalej. Tego nie będę oczywiście robił, bo to jest demo i jakby to też nie ma sensu rozwijać teraz, skoro, skoro i tak gra jest nieskończona. Ale... E, dobra, to powiem szczerze, no myślałem, że będę, że, że gorzej będzie, nie? Myślałem, że to będzie taki krap, że nie będzie mi się chciało totalnie. Jest po prostu ten element rozwijania farmy. E, jest ten element craftingu i progresu, co powoduje, że troszkę wciąga i czas leci szybciej, nie? Także yy, nie, nie, to nie jest takie demo, że zaraz pójdę i kupię pełną wersję tej gry, ale to było takie demo, że no nie żałuję, że te pół godziny se pograłem, nie? Udźwiękowienie jeszcze nie jest do końca fajne. Myślę, że tam brakuje wielu dźwięków i na różnych, w różnych miejscach. I Polacy robili, nie? Także like. No i git.